Dobra, wejdźmy teraz do tego ciemnego korytarza. Dolina Mnikowska. Jedna z ostatnich dolinek Jury Krakowsko-Częstochowskiej, która leży w zasadzie już na południe od Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Została ona całkowicie oderwana od Jury rowem krzeszowickim, takim zapadliskiem. Położona równoleżnikowo. Właśnie tutaj dotarłem. W dole szumi potok Sanka, ale o nim opowiem za chwilę. A ja kieruję się do miejsca bardzo mało znanego. Praktycznie może 1% ludzi odwiedzających Dolinę Mnikowską wie o tym miejscu, do którego teraz zmierzam. Dość solidny okap do pokonania dla wspinaczy skałkowych. Tutaj widać wyraźnie, jak oddzieliła się skała od reszty. Wysoka i wąska szczelina powstała. Co najmniej 8 metrów ma wysokości. Pierwsze, co napotykam w Dolinie Mnikowskiej, to o charakterze terasowym, podzboczowym, o wydajności zaledwie pół litra na sekundę, ale dość wysoko zmineralizowane, ponad 550 mg na litr zawartości różnych składników mineralnych, o temperaturze około 9 stopni. Dzisiaj obudowana, ale jeszcze w latach 70. wypływ miało naturalny. Czy można pić z tego źródła? Prawdopodobnie tak, jednak spożywanie tej wody oczywiście na własne ryzyko.
Dotarłem do najsłynniejszego miejsca w tej dolinie, do obrazu namalowanego na skale. Obraz Matki Boskiej, ale z takich ciekawostek trzeba powiedzieć, że nie jest to oryginalny malunek na skale. Oryginalny obraz został zamalowany w latach 80. zeszłego wieku. Ten jest drugą wersją. Jaka była przyczyna powstania tego malowidła na skale? Malowidło oryginalne zostało namalowane w 1863 roku. A jaka była przyczyna powstania tego malowidła? No do końca nie jest to jeszcze wyjaśnione. Prawdopodobnie miało to miejsce służyć jako takie stanowisko do modlitwy. Bo tutaj w okresie powstania styczniowego chronili się ludzie w tym miejscu. Oczywiście miejsce to odwiedził również Karol Wojtyła, były papież Jan Paweł II. No i widok spod tej kapliczki dość oryginalny. Mamy tutaj wysoką iglicę skalną, dolinę potoku Sanka, no i piękne formacje skalne. Ale moim głównym celem odwiedzenia tej doliny jest trochę inne miejsce. Spróbuję się tam dostać w jakiś sposób. Nie ma tam żadnej ścieżki. No ale mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę z tym tematem. Przede mną dość ciekawa brama skalna. Wrota do innego świata, można by powiedzieć. A dlaczego, to zaraz się dowiecie. Plecak dzisiaj mam strasznie ciężki. Nabrałem kupę sprzętu. Nie wiem w ogóle po co. Statywy, jedzenie, picie. Wziąłem nawet ze sobą starego Canona z zamiarem zrobienia jakiegoś ciekawego zdjęcia. Nie używałem go już dobrych kilka lat.
To strasznie ciężki dzisiaj ten plecak mam. Za dużo nabrałem. Jaskinia nad Matką Boską. Czyli jaskinia znajdująca się tuż nad malowidłem Matki Boskiej, którą przed chwilą widzieliście. Sama jaskinia może i nie należy do jakichś wyjątkowych na Jurze. Łączna długość korytarzy to 82 metry. W zasadzie jest ona cała jasna. Tam trochę się znajduje ciemniejszego terenu. Jest dosyć mokro, bo przez ostatnie 5 dni lał deszcz. Nie wiem, czy wiecie, ale w Małopolsce w chwili obecnej panuje powódź. Ja wyciągnę latarkę. Zobaczymy, co jest w tamtym korytarzu. Z jaskinią wiąże się bardzo, bardzo znana ciekawostka, o której opowiem za chwilę. Najpierw zrobimy eksplorację tego ciemnego korytarza. A tutaj już widać, że znajduje się tuż nad malowidłem. W tamtym miejscu jest ławeczka, na której przed chwilą siedziałem i opowiadałem o tym obrazie na skale. Dobra, wejdźmy teraz do tego ciemnego korytarza. O, bardzo mokro, wszystko mokre po ostatnich deszczach. No i tam już z powrotem widać światło dzienne. I można powiedzieć, że to jest koniec jaskini. Okej, ja wychodzę z tego miejsca, ponieważ chcę opowiedzieć bardzo, bardzo ciekawą ciekawostkę. Takie masło maślane teraz powiem. Tylko wyjdę stąd, bo tu jest bardzo mokro. Nie chcę, żeby mi kamera zamokła, bo nie jest wodoodporna. Była taka sytuacja związana z tą jaskinią dość niesztampowa. Otóż pewien geolog i odkrywca zatrudnił tutaj lokalnych pracowników, którzy mieli przekopywać w tej oto jaskini namulisko. Obecnie namuliska już nie ma, bo zostało całkowicie wykopane z tej jaskini, ale o co chodzi? Zostali zatrudnieni, żeby przekopać to namulisko i co się okazało, zaczęli odnajdywać dość ciekawe figurki, które były wyrzeźbione w skale. No i ten archeolog, geolog zaczął datować te figurki na bardzo odległe czasy. Jak się później okazało, została powołana specjalna komisja do oceny tych figurek. No i ten archeolog, <clears throat> geolog wystawił się na pośmiewisko, ponieważ okazało się, że figurki zostały podrobione właśnie przez tych zatrudnionych pracowników, którzy mieli płacone za ilość odnalezionych skarbów, tych figurek i tak dalej. No to wzięli się na sposób, zaczęli po prostu fałszować temat, za co dostawali pieniążki. Jak się później okazało, to wszystko to była czysta ściema.
No jeśli chodzi o tą jaskinię, czy znajdują tu się jakieś ciekawe formy skalne albo nacieki? Bardzo mało, w ograniczonym zakresie. Tych pająków Metamenardii również jest tutaj znikoma część. Jakieś tam delikatne mchy i porosty. Jeśli chodzi o eksplorację tej jaskini, nie ma tutaj za bardzo nic ciekawego. Jeśli chodzi o wydarzenia historyczne, takie ciekawostki, samolot akurat leci. No to warto ją odwiedzić. Ścieżka do jaskini wiedzie nad dosyć sporą skarpą. Jest w tej chwili bardzo, bardzo ślisko. Ja nikomu nie powiedziałem nawet, gdzie poszedłem i bardzo źle. Gdybym tutaj spadł, się poturbował albo stracił przytomność, nawet nie wiedzieliby, gdzie mnie szukać. Także mój błąd, powinienem powiadomić kogoś, gdzie się udaje. Ale jak już tu wszedłem, teraz muszę jakoś przejść tą ścieżkę, żeby wyjść z niej cało i bezpiecznie. Każdy, kto się sam wybiera w teren, no powinien powiadomić chociaż najbliższą jakąś osobę albo znajomego czy przyjaciela, gdzie dokładnie idzie i kiedy planuje wrócić. W razie gdyby ten czas powrotu się znacznie wydłużał, to wtedy mogłaby znajoma osoba uruchomić pomoc, akcję ratunkową po nas. No i zostalibyśmy odnalezieni.